Liroy mówił, z którym panu kiedyś był w partii, że gdyby doszło do wojny Polski z Rosją, pan byłby po stronie Rosji. Jak to jest?
Jakieś wariactwo, nie wiem, co pan Liroy wygadywał, to już nie pierwszy raz to słyszę.
No ale jakby było? Po czyjej stronie pan byłby?
No jak to? Nie rozumiem. Jestem politykiem polskim. Przecież jeżeli ja się domagam dobrych stosunków z Rosją, to po to, żeby mieć Rosję po swojej stronie. Na przykład, jeżeli dojdzie do wojny, bardzo prawdopodobnej z Ukrainą, już za jakieś 10-15 lat będziemy mieli wojnę z Ukrainą.
Czyjej wojny?
Polski z Ukrainą, to chcę mieć Rosję po swojej stronie.
Znaczy Polska zaatakuje Ukrainę według pana, czy Ukraina zaatakuje Polskę?
Nie, Ukraina nas oczywiście.
Dlaczego Ukraina, której my pomagamy, miałaby nas zaatakować?
<laughs> A dlaczego teraz, jak Ukraina, której pomagamy co chwila, ma do nas różne pretensje i nie realizuje naszych postulatów, mimo że im pomagamy? Dlatego, bo oni nienawidzą Polaków, nienawidzą Rosjan, inaczej Moskali i Żydów. To są trzy filary ukraińskiej polityki. Bić Moskala, bić Lacha i bić Żyda. Natychmiast po przegranej wojnie z Rosją pójdzie, zwalą wszystko na Żydów, bo powiedzą, że to Żydzi angielscy, amerykańscy namówili Żyda Zełenskiego, prawda, na tą całą głupotę. A potem pójdzie na Lachów, do których mają pretensje o Przemyśl, Łemkowynę, prawda, Tarnów, Rzeszów. To są tereny, które, przypominam, po pierwszej wojnie światowej była mediacja Lorda Curzona i on przyznał te tereny Ukrainie.
Pan uważa, że Ukraina zaatakuje Polskę.
No bo ona ma z nami realne punkty sporu, nie mamy żadnych...
Mamy punkty sporu, ale mamy punkty sporu z wieloma sąsiadami.
No ale z
Jednak nie wchodzimy w stany wojny.
Rosją nie mamy, wie pan, granicy i to jest podstawowy problem. Nie kłócimy się tam i mają ten kawałek, prawda?
No, tak.
Dokładnie tak samo jak, nie wiem, czy pan wie, z kim ma Francja najdłuższą granicę lądową?
No dobrze, ale nie...
Z kim ma Francja najdłuższą granicę lądową?
Z kim ma najdłuższą lądową?
Z kim? Z Gujaną.
Okej.
Z Gujaną, ale <laughs> no oczywiście.
Okay. Kolonia, tak.
I tak samo Rosja ma granicę z Polską, ale <laughs> wie pan, ten skrawek nie ma żadnego znaczenia. I nie mamy żadnych sporów o Węgorzewo, prawda, ani o nic innego.
W związku z tym uważa pan, że Polska nie powinna pomagać Ukrainie dzisiaj?
Absolutnie nie powinniśmy pomagać Ukrainie. Powinniśmy się cieszyć, że wojna się kończy, bo w tej chwili się już kończy praktycznie. Jest od kilku dni jest zupełny styl na wszystkich frontach. I tak się kończy, jak jest. Ukraina straci część terytorium i bardzo dobrze, bo była za silna, była państwem znacznie silniejszym od Polski. Więc jak straci część terytorium, zwłaszcza Donbas, prawda, to bardzo dobrze, świetnie. Natomiast byłoby niedobrze, gdyby na przykład się załamała i Rosja zajęła całą Ukrainę. Prawda? My tego nie chcemy. No tak się skończy w tej chwili. To jest idealny dla Polski.
Czy czyim sukcesem się ta wojna zakończy, albo według pana powinna się zakończyć?
No obie strony oświadczą, ogłoszą swój sukces oczywiście. Rosja oświadczy, że odbiła tam część terytoriów, prawda? Ukraina oświadczy, że ocaliła swoją niepodległość, prawda?
A Trump dostanie Nobla pokojowego.
Coś takiego. <laughs>
A pan uważa, że z Putinem powinniśmy robić interesy, czy Putina powinno się rozliczyć? Tak jak swego czasu Miloszewicza chociażby.
To znaczy, ale za co pan chce rozliczyć pana Putina? Bo on nic sam nie zrobił, o ile wiem.
No, napad na Ukrainę to nie jest powód.
Ale to nam nic nie zrobił. No to, pana, no, Ameryka napadła na Meksyk, zrabowała mu, proszę pana, Kalifornię, Oregon, Nowy Meksyk, Teksas i tak dalej.
No ale ja pytam pana, czy on powinien zostać rozliczony?
I rozliczono Amerykę za to?
Czy pan uważa, że Putinowi włos z głowy nie powinien spaść po tej wojnie?
Nie rozumiem. Dlaczego wojna jest normalnym środkiem prowadzenia polityki? Cała historia Europy to historia wojen. Ludzie, którzy robili wojny jak Napoleon, są bohaterami. Prowadzenie wojen jest czymś normalnym.
A Putin dla pana jest bohaterem?
Nie, zrobił dwie głupoty. Pierwsza, nie wkroczył na Ukrainę w 2014, a druga, napadł na Ukrainę. Ja w to nie wierzyłem, wie pan, ja powiedziałem publicznie, że on nie wejdzie. Nie wierzyłem, że on to zrobi. Przepraszam. On wtedy powiedział, że wejdzie na Ukrainę. Putin powiedział, że wejdzie na Ukrainę. Ja powiedziałem, że jeżeli tak mówi, to na pewno nie wejdzie, że blefuje. A ludzie mu uwierzyli. Kto wierzył Putinowi, ten wyszedł dobrze. <laughs> Ja nie wierzyłem.
Tak słucham, to zastanawiam się, czy pan nie blefuje, bo pańskie słowa no, to są szkodliwe i one wspierają Rosję i są przeciwko Ukrainie.
Nie rozumiem. No ja powtarzam jeszcze raz, ja jestem w wojnie rosyjsko-ukraińskiej, jestem neutralny całkowicie. Obecny wynik wojny mi się bardzo podoba.
No, można mieć wrażenie, że jednak pan jest po stronie Rosji i po stronie Putina.
Ale nie rozumiem, ja tylko jestem przeciwko oskarżaniu go o to, że zrobił wojnę.
Tego typu wypowiedziami.
No, powtarzam, Ameryka też zrobiła dużo wojen i
No to kto w takim razie wywołał tę wojnę według pana?
to znaczy Rosja postawiła, no, to jest błąd jego ekscelencji Włodzimierza Putina, że nie postawił formalnego ultimatum Ukrainie, prawda? Ale wyraźnie powiedział, o co mu chodzi. I słusznie powiedział, to już powtórzył po raz trzeci chyba, czy czwarty, że gdyby Ukraina w styczniu, czy jeszcze w marcu 22, kiedy już wojna trwała, przyjęła te warunki, to nie straciłaby żadnego terytorium. Prawda? Także,
Internauci pytają, czy pan działa świadomie, czy nieświadomie na rzecz Rosji.
ale nie rozumiem, ja nie działam ja działam na rzecz Polski, w interesie Polski jest, jak mówię, żeby się wojna skończyła tak, jak się w tej chwili kończy. Jest to bardzo dobry wynik wojny.
I pytają też, czy kiedykolwiek pan współpracował ze służbami rosyjskimi.
W życiu nie wiem, co to jest prawda z <laughs> rosyjskimi. Żadnych pieniędzy od Rosjan nie biorę. W odróżnieniu od ludzi, którzy biorą pieniądze od służb amerykańskich, biorą pieniądze od służb brytyjskich, prawda? I to są obcy agenci, prawda? A ja byłem?
Kto jest obcym agentem? Kto jest obcym agentem w Polsce?
Według mojej opinii, to jest moja opinia, to nie jest, nie mówię jako obiektywną prawdę, jestem absolutnie przekonany, że jego ekscelencja Radosław Sikorski jest agentem brytyjskim.
Ale ma pan na to jakieś dowody, kwity?
Dowodów nie mam, ale od roku, tam od lat 70., kiedy już był, on się wręcz niemal chwalił, że pracuje z MI6. Wtedy i teraz ja panu powiem, jaka jest sytuacja. Nowo mianowany minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii przyjeżdża do Polski, natychmiast jedzie do Chobielina, do pałacyku jego ekscelencji Radosława Sikorskiego i na trzeci dzień minister Sikorski domaga się strącania rakiet rosyjskich. Po prostu wykonuje polecenie, które dostał z Londynu. Po prostu jasne, to jest wbrew interesowi Polski, prawda?
Nie ma pan takiego poczucia, że jeżeli Sikorski byłby czymkolwiek agentem, to za rządów Prawa i Sprawiedliwości ta sprawa dawno by już ujrzała światło dzienne, bo jako żywo w tej partii on nie jest poważany, mówiąc delikatnie.
Ale przecież ja nie mam żadnych dowodów, że jest agentem. PiS też pewno nie ma żadnych dowodów, że jest agentem. A nie można skazywać ludzi bez dowodu.
No, czyli sobie plotkujemy. Dobra, panie Januszu, to przejdźmy.
No, przepraszam bardzo, ja jestem o tym przekonany. Proszę pana, jeżeli ja mam podejrzenie, Że pan ma padaczkę, to ja pana nie posadzę za sterami samolotu. Mimo że to jest to podejrzenie niczym nieudowodnione.
Wie pan co, to...
Prawda? I jeżeli kogoś podejrzewam, że jest agentem brytyjskim, to go nie robię ministrem spraw zagranicznych.
Ale mówienie o tym publicznie bez najmniejszych dowodów, bez jakiejkolwiek chociażby poszlaki, no to już jest takie, wie pan, plotkowanie, magia.
Ale mówienie o tym, że pan ma padaczkę, też jest plotkowaniem, prawda? I nie posadzę pana za sterami samolotu.
No dobrze,
Nawet jeżeli to jest tylko plotka.
No dobrze, swoją drogą, no dobrze, przejdźmy do konkretów.
Nie będę ryzykował.
Jak pan uważa dzisiaj, jaki jest stan Polski, jeżeli chodzi o pana postulaty, pańskiego ugrupowania, takie trzy najważniejsze rzeczy, które należałoby zmienić, poprawić, to co by to było?
Rany boskie.
Priorytety partii, Konfederacja.
Wszystko trzeba zmienić. Trzeba przede wszystkim fundamentem państwa zrobić zasadę chcącemu nie dzieje się krzywda. Podstawa wolności obywatelskiej. Volenti non fit iniuria, prawda? Jeżeli obywatel chce tam się położyć na torach kolejowych, to wolno mu, tylko kolej nie ponosi za to odpowiedzialności, prawda? Jeżeli na przykład rosyjski samolot wleci nam w przestrzeń powietrzną, się zestrzeliwuje bez słowa i koniec dyskusji. Jak chcącemu nie dzieje się krzywda. Ja dam panu przykład. Samolot K-202 koreański wleciał celowo, moim zdaniem, w sowiecką przestrzeń powietrzną. Sowieci go zestrzelili i sąd szwajcarski orzekł, że ich zbójeckie prawo i koniec. Samolot turecki wleciał na 12 sekund. Znaczy samolot rosyjski wleciał na 12 sekund w turecką przestrzeń powietrzną. Turcy go zestrzelili i koniec. Nikt nie miał pretensji do Turków. Tam jest taki automat, ustawia się automat, jak wlatuje coś obcego, to strzelamy i już. No.
Czyli my również powinniśmy zestrzeliwać te samoloty, drony.
Ale jego ekscelencja Jarosław Sikorski domagał się, żeby zestrzeliwać samoloty rosyjskie nad Ukrainą, a nie nad Polską. I to jest ta różnica.
Dobra decyzja to by była nad Ukrainą, czy nie?
No to wtedy jest ten akt wojny i przypominam, że Iran i Izrael pokazały, że można być dzielonym przez jedno czy dwa państwa, a mimo to prowadzić wojnę. Myślę, że rakiety rosyjskie by przeleciały przez Białoruś spokojnie, spokojnie trafiając to i owo w Polsce.